Benz, Benz, Benz. Ogólnie tu mam pozdrowienie dla mojego fana Adama Francuskiego z Olsztyna. Pozdrawiam cię. I oraz pozdrowienie dla dziewczyny od Krzyśka oraz pozdrowień wiernych fanów od i Krzyśka. Ogólnie pozdrawiam was ogólnie. Ciekawy jestem tak bardzo, czy jesteście za nami, czy tak pół na pół. No ale jak zamówiliście pozdrowienia, czyli jesteście za nami. Ogólnie pozdrawiam was. Trzymajcie się. Co mam powiedzieć? Jestem zmęczony po robocie, bo jak się pracuje, to się jest zmęczony ogólnie, ale to jest mało pikuś. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. I tak jak mówię, trzymajcie się za nami, a niż trollami. Jebać ich. Krótko na temat. To jest podstawą w życiu. I dwa, nie przejmować się tymi pierdoleniem o Chopinie, jak się mówi. Jak macie jakieś pytania, walcie do nas spokojnie. Nie ma coś takiego, że bo my nie odpowiemy. Ogólnie jeszcze raz dam pozdrowienia. Pozdrawiam dla mojego Adama Francuskiego z Olsztyna. Pozdrawiam cię, Benz. I oraz pozdrowienia dla dziewczyny od Kryśka oraz pozdrawiam fanów i Kryśka. Pozdrawiam was. Mam nadzieję, że trzymacie się za nami niż za tymi zjebami, jak się krótko mówi. Pozdrawiam was i powodzenia, Benz.